Zazdrość jest chyba jedną z najgłupszych rzeczy, która choć zrodzi się w sercu i w umyśle człowieka, to chyba jest właśnie jedną z tych najgłupszych rzeczy, którą człowiek często bardzo pielęgnuje. Żyje z tym i wręcz nieraz jeszcze karmi to. A warto pamiętać jednak, zazdrość jest tym, co niszczy. I chyba tym, co niszczy najbardziej. Wszystko, co popadnie. Wyobraźmy sobie na przykład, mamy różne książki, różnej grubości, o różnych okładkach, a jednocześnie o różnej zawartości. Wyobraźmy sobie, że nawet to Pismo Święte w języku polskim, w języku hebrajskim. Widzieliście kiedyś, żeby jedna książka drugiej zazdrościła? Ty jesteś grubsza, ty jesteś chudsza, ty masz ładniejszą okładkę, ja mam okładkę brzydszą, ty masz y, ładniejszą czcionkę w środku, ja mam ładniejsze zakładki. No czegoś takiego to raczej chyba by trudno było spotkać. A widzieliście na przykład jedno drzewo, które by narzekało, że inne drzewo jest wyższe? Że na przykład, tak jak drzewa iglaste mają igły cały rok, no te liściaste, ich liście opadają na zimę. No tego raczej chyba, chyba nie spotkamy. Dlatego warto sobie uświadomić, że każdy człowiek ma swoją wartość. Aby odnaleźć to, kim jesteś, że jesteś najwartościowszym człowiekiem na świecie, we wszechświecie, najwartościowszym człowiekiem wszechczasów w oczach Boga. Właśnie trzeba posłuchać Pana Boga, żeby ci to opowiedział. Bo dla Pana Boga to jest możliwe. To nie jest tak, że ktoś jest ważniejszy, mniej ważny. To są kategorie ludzkie. Pamiętajmy, żeby zazdrość nie zjadła nas, nie zjadła naszego serca, naszego umysłu. Jak to mówimy, nie zaczęła trawić tej Bożej miłości, tej łaski Bożej, którą Pan Bóg obficie składa do naszego serca. Zazdrość to chyba jedna z najgłupszych rzeczy. Potrafi zdominować wszystko i zniszczyć niemal wszystko. Ale bardzo łatwo jest się wyzwolić od zazdrości. Zaaplikować sobie porządną dawkę miłosierdzia prawdziwego, tego od Boga, tej Bożej miłości. Wtedy odkryjesz, kim jesteś wobec Boga, że twoje życie ma sens. Nieważne, czy będziesz na wysokim stanowisku z tytułami, z osiągnięciami, czy bez tych tytułów, osiągnięć, stanowisk. Ważne, żebyś realizował wolę Bożą. W tym człowiek odkrywa radość i piękno swojego życia. Zazdrość wtedy nie ma dostępu.
Dlatego możemy spokojnie położyć jedną książkę na drugą, jedno Pismo Święte na drugim i jedno nie będzie zazdrościło drugiemu, że jest pod albo nad.